Oto Padwa i ulica Galileo Galilei siedemnaście, przy której mieszkał Galileusz. Kilkanaście metrów stąd, w ogrodach, które znajdują się za tym budynkiem, dokonał w tysiąc sześćset dziesiątym roku w styczniu niezwykłego odkrycia. Galileusz skierował obiektyw własnoręcznie zbudowanego teleskopu na Jowisza i od razu dostrzegł cztery jasne punkty obok tej planety. Oto jak mogły wyglądać te obiekty w okularze jego prymitywnego teleskopu, a oto jak widzą je współczesne urządzenia obserwacyjne. W kolejnych dniach Galileusz notował zmieniające się pozycje obiektów i doszedł do słusznego wniosku, że to księżyce okrążające Jowisza: Europa, Kalisto, Io i Ganimedes. Ale tamtej nocy Galileusz zrobił jeszcze jeden szkic, który na pierwszy rzut oka może przypominać dziecięcy rysunek. Tymczasem to pierwszy obraz gwiazd tworzących naszą galaktykę, Drogę Mleczną, która obserwowana przez współczesne teleskopy wygląda tak. Czy Galileusz był pierwszym człowiekiem, który spojrzał w niebo przez teleskop? Tego na sto procent nie wiemy. Wiemy natomiast na pewno, że był pierwszym, który zapisał swoje spostrzeżenia. Więcej kosmicznych ciekawostek znajdziecie w mojej książce Kosmos. Wyznaczam nową trasę.